To trifle with me if your feelings are what they were last April.
Nie musi mnie pani zabawiać rozmową.
My affections.
Jeśli pani uczucia nie zmieniły się od kwietnia, proszę to powiedzieć. Moje uczucia i pragnienia nie zmieniły się, lecz jedno pani słowo, a nigdy już o tym nie wspomnę.
One word from you will silence me on this subject forever.
Feelings.
Moje uczucia.
My feelings are...
Moje uczucia.
I'm ashamed to remember what I...
Wstydzę się tego, co wtedy mówiłam.
My feelings are so different.
Moje uczucia się zmieniły.
In fact,
Są teraz całkiem inne.
quite the opposite.
Lady Catherine told me of her meeting.
Lady Katarzyna mówiła mi o spotkaniu z panią.
I may say that her disclosure had quite the opposite effect to the one she intended.
Jej relacja odniosła jednak skutek przeciwny do zamierzonego.
It taught me to hope that I scarcely ever allowed myself to hope before.
Dała mi nadzieję, jakiej wcześniej nie miałem.
I knew that had you absolutely decided against me, you would have acknowledged it openly.
Gdyby była mi pani całkiem przeciwna, powiedziałaby to bez wahania.
<laughs> Yes, you know enough of my frankness to believe me capable of that.
Wie pan, że byłabym do tego zdolna.
After abusing you so abominably to your face, I could have no scruple in abusing you to all your relations.
Po rzuceniu panu w twarz tylu obelg, mogłabym bez skrupułów obmówić pana i przed krewnymi.
What did you say of me that I did not deserve?
Mówiła pani tylko to, na co zasłużyłem.
My behavior to you at the time was unpardonable.
Moje zachowanie było niewybaczalne.
I can hardly think of it without abhorrence.
Myślę o nim z odrazą.
Your reproof I shall never forget.
Nie zapomnę pani nagany.
Had you behaved in a more gentlemanlike manner,
Gdyby zachował się pan bardziej po dżentelmeńsku, te słowa były dla mnie torturą.
I do not how those words.
The smallest idea of there ever being taken in such a way.
Nie wiedziałam, że tak pan je przyjmie.
I can easily believe it. You devoid of every proper feeling, I'm sure you The turn of your countenance I shall never forget.
Uważała pani, że jestem pozbawiony normalnych uczuć. Pamiętam też, że powiedziała pani, że żadne moje słowa nie przekonają jej do przyjęcia oświadczyn.
You said that I could not have addressed you in any possible way that would induce you to accept me.
Oh, do not repeat what I said then.
Proszę tego nie powtarzać.
No, I have been a selfish being all my life.
Całe życie byłem samolubnym.
As a child, I was given good principles, but was left to follow them in pride and conceit.
Wpojono mi w dzieciństwie dobre zasady. Lecz postępując zgodnie z nimi, byłem dumny i wyniosły.
Such I might still have been, but for you. Dearest, loveliest Elizabeth.
Taki bym pozostał, gdyby nie ty, najukochańsza Elżbieto.
Engaged to Mister Darcy?
Zaręczona z panem Darcym?
No, you are joking.
Żartujesz.
It is impossible.
To niemożliwe.
This is a wretched beginning.
Fatalny początek.
If you don't believe me, I'm sure no one else
Jeśli ty mi nie wierzysz, nikt inny też nie uwierzy.
will. Indeed, I am in earnest.
Ale mówię prawdę.
He still loves me.
On nadal mnie kocha i jesteśmy zaręczeni.
We are engaged. No, Lizzie, it can't be true. I know how much you dislike him.
To nie może być prawda. Wiem, jak go nie lubiłaś.
<laughs> No, it's all forgotten.
To już minęło.
Perhaps I didn't always love him well as I do now, but in such cases, a good memory is unpardonable.
Może nie zawsze kochałam go tak jak teraz, ale w takich przypadkach dobra pamięć jest zawadą.
Dearest Lizzie, do be serious.
Powiedz szczerze, od jak dawna go kochasz?
How long have you loved him? Well, it's been coming on so gradually, I know.
To stawało się stopniowo.
But I believe I mistake it from my first seeing his beautiful grounds at Pemberley.
Chyba od kiedy zobaczyłam jego piękną posiadłość w Pemberley.
<laughs>
Are you out of your senses to be accepting this man, Lizzie?
Oszalałaś, że przyjmujesz jego oświadczyny?
Have you not always
Zawsze go nienawidziłaś.
Papa,
Tato.
I, I've given him my consent.
Dałem moją zgodę.
Kind of man, indeed, to whom I should never dare refuse anything.
To człowiek, jakiemu nie śmiałbym odmówić.
But let me advise you to think
Ale przemyśl to lepiej.
I know your disposition.
Znam twoje nastawienie.
My child, will not have to grieve seeing you unable to respect your
Dziecko, nie chcę się smucić, widząc, jak nie potrafisz obdarzyć szacunkiem swojego męża.
He's rich, to be sure.
Jest zamożny, ale czy da ci szczęście?
Will he make you?
have you any objections apart from your belief in my indifference?
Czy masz inne zastrzeżenia prócz przekonania o mojej obojętności?
We all know him to be a proud, unpleasant sort of man.
Żadnych. Wiemy, że jest dumnym i niemiłym człowiekiem, ale to nic, jeśli go lubisz.
This would be nothing if you really liked him.
I do. I do like him.
Lubię go.
I love him.
Kocham.
Indeed, he has no improper pride.
Nie ma w nim niewłaściwej dumy.
He's perfectly amiable.
Jest całkiem sympatyczny.
If you only knew him.
Gdybyś znał jego wspaniałomyślność.
I didn't always love him,
Nie zawsze go kochałam.
but I love him now so very dearly.
Ale teraz kocham go bardzo.
He is truly the best man I ever know.
To najlepszy mężczyzna, jakiego znam.
Well, my dear, if this be the case,
W takim razie zasługuję na ciebie.
he deserves you. I could not have parted with you to anyone less worthy, Lizzie.
Nie oddałbym cię nikomu mniej godnemu.